No witam wszystkich na moim kanale, a więc ten kanał jest taki, że robię filmy merytoryczne, długie. Filmy pojawiają się co tydzień, w weekendzik, piątek, sobota, czy ostatecznie w niedziela, po to, żebym znalazł moje źródła, sprawdził moje fakty, czy wszystko się zgadza, czy wszystko jest 100% prawdy i dopiero wam dawał. I taki mam schedule. Natomiast jak się wydarzy coś takiego niesamowitego, no to po prostu muszę zrobić szybki filmik. Więc od razu mówię, że ambasador Polski w Izraelu Marek Magierowski został zaatakowany fizycznie i słownie w Tel Awiwie. To, że słownie, to jest ok, ponieważ nie uważam, że jak ktoś atakuje cię słowami, to jest kryminalne. Natomiast fizycznie tak. Dlaczego to jest bardzo, bardzo wielka sprawa? To jest bardzo wielka sprawa, ponieważ w naszej cywilizacji, która istnieje od czasów starożytnej Grecji i Rzymu, ambasadorzy są nietykalni. Może być najgorsza wojna, może być najgorsza nienawiść pomiędzy narodami, grupami, ale ambasador czy posłannik, w nowoczesnych czasach ambasador zawsze był nietykalny. Włos mu z głowy nie spadał. W czasie II wojny światowej, jak zaostrzała się sytuacja między Trzecią Rzeszą a różnymi krajami, Trzecia Rzesza nie atakowała. Nigdy nic się nie stało ambasadorowi danego kraju Trzeciej Rzeszy i vice versa, ambasadorzy Trzeciej Rzeszy nie byli fizycznie napastowani przez tamte kraje, przez żaden inny kraj. I to trwa, takie reguły gry, takie coś trwa od czasów starożytnej Grecji i starożytnego Rzymu. W czasie zimnej wojny ambasadorzy Związku Radzieckiego nigdy nie byli atakowani, napastowani przez CIA i tak dalej. Takie rzeczy się nie zdarzają. Jak widzimy, Izrael rządzi się swoimi własnymi prawami. Są bezkarni, nie ponoszą żadnych konsekwencji. Przeczytajmy tutaj ten artykuł w TVN 24, wiadomości ze świata, i zanalizujmy. Sprawa została zgłoszona policji oraz MSZ Izraela. Przypuszczam, że sprawa zostanie zatuszowana i nic się nie stanie nikomu. Nie będzie żadnego aresztu.
Reporterowi Faktów TVN Krzysztofowi Skórzyńskiemu, chwała mu, udało się nieoficjalnie dotrzeć do informacji ze źródeł MSZ o tym, jak wyglądać miał atak. Oto relacja. Napastnik pojawił się przed głównym wejściem ambasady około godziny 12:30 czasu lokalnego. Podszedł do niego strażnik, dobrze, w porządku, który zapytał po angielsku, czy ma umówioną wizytę. Mężczyzna odpowiedział, że nie mówi w tym języku, pomogła mu stojąca obok kobieta, czyli podszedł mężczyzna z kobietą i kobieta mówiła po polsku, a mężczyzna nie, z tego co rozumiem. Chciał porozmawiać z kimś z ambasady o polskim antysemityzmie. Strażnik poprosił, by zaczekał parę minut, bo w tym czasie musiał zająć się osobami, które miały umówioną wizytę. Moment. Jeżeli do ambasady amerykańskiej w Polinie podejdzie Polak i powie, że chce porozmawiać z ambasadorem amerykańskim o tym, że Ameryka jest szuja, że Ameryka jest złodziejem, ich bandycki prezydent podpisał akta Just, J-U-S-T, które są bezprawne według jakiegokolwiek prawa, czy światowego, czy polskiego, czy amerykańskiego. Jakby chciał powiedzieć, że ja chcę, żądam porozmawiać z ambasadorem, to wyobraźcie sobie, jak taki marine czy strażnik Secret Service by potraktował takiego człowieka. Spierdalaj, by powiedział. Po angielsku albo polsku. Albo i to, i to. I tak powinno się takie śmieć załatwiać. Won! Tu jest ambasada Polski, tu jest terytorium Polski niezależne. Wypierdalaj od nas. Bo biorę tasera i cię zelektrykuję, albo biorę pistolet i cię zastrzelę. Won, masz 10 sekund na opuszczenie terenu. Wypierdalajcie. Ty i twoja suka. Ty ścierwo i ty twoja suka. Ale nie. Według tej relacji, kiedy Magierowski około 12:45 wychodził z ambasady, zobaczył przy bramie około 60-letniego mężczyznę. On sam poszedł na parking, wsiadł do samochodu, w którym czekał na niego kierowca i opuścił teren ambasady. 100 metrów dalej przy aucie pojawił się ten sam mężczyzna. Kierowca zatrąbił, jednak mężczyzna nie zareagował. Niewiele później odwrócił się i mocno uderzył pięścią w dach. Następnie zbliżył się do drzwi po stronie ambasadora, gwałtownie je otworzył i dwa razy na niego splunął, krzycząc i przeklinając po hebrajsku. Chwileczkę. To jest niemożliwe, żeby coś takiego mogło zaistnieć. Takie duże VIP, very important person, takie duże szychy, mają specjalne samochody. Mają specjalne samochody kuloodporne, mają specjalne samochody, albo przynajmniej nie są na tyle durni, żeby nie zabezpieczyć drzwi, żeby nie można było otworzyć od zewnątrz. To jest niesamowite.
To jest niesamowite, żeby nie było ochrony, która by coś zrobiła, jak otwiera się drzwi do samochodu naszego ambasadora i fizycznie się go dotyka, pluje, fizycznie się go atakuje. To jest niemożliwe, żeby obrona nie zaatakowała. To jest niemożliwe, żeby obrona nie wyjęła pistoletu i nie zastrzeliła tego człowieka. To jest niemożliwe, żeby przynajmniej obrona nie wyjęła tasera i nie zdelektryzowała tego człowieka. Co dalej powiem? W każdym innym kraju, jakby taka sytuacja, przepraszam, każdy inny ambasador, konwój ambasadora, w tym momencie nie ma konwoju, ponieważ to jest Polin, to jest gówno, więc on pewnie jechał swoim własnym samochodem, bez prawdopodobnie ochrony, bez prawdopodobnie nawet kierowcy, bo to jest Polin, to jest gówno, to jest śmieć na świecie. Jednak nie, przepraszam, był kierowca. Więc w każdym innym kraju, przepraszam, jestem zdenerwowany, w każdym innym kraju, przepraszam, każdy inny ambasador, jakby taki człowiek zablokował konwój ambasadora, powinien być wyćwiczony, wytrenowany. Czerwona flaga, dzwonki alarmowe, ding, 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 ding w głowie. Niebezpieczeństwo. Co robimy? To jest zamach terrorystyczny. Co robimy? Na gaz i omijamy go. Albo rewers, albo do tyłu dajemy. Cokolwiek. Ten szaleniec mógł mieć broń, ten szaleniec mógł mieć nóż, bombę, karabin, pistolet. Nie wiadomo. Ochroniarz w tym momencie ma za zadanie mówić. Nic nie mówić tak naprawdę. Ma działać. Ominąć niebezpieczeństwo. Niech jedzie 100-200 km na godzinę. Natychmiast. I każdy inny ambasador każdego innego kraju miałby taką ochronę i kierowcę, który tak by zadziałał. Ale nie Polanie. Nie Polinijczycy. Bo Polin to jest gówno. To są ludzie, którzy nie wiedzą, jak się zachowywać. Według Magierowskiego napastnik używał słowa Polani, ale jak przyznaje, był zbyt zszokowany, by zrozumieć resztę. Ja się nie dziwię, ponieważ coś takiego się nie wydarza w żadnym innym kraju, żadnemu innemu ambasadorowi. To jest casus belli, to jest powód na wojnę. To jest powód na to, żeby wojsko polskie weszło do ambasady Izraela w Polinie i wszystkich aresztowało. Ja nie mówię tego tak, żeby o, to jest... Mówisz tak, żeby zszokować. Nie, po prostu na coś takiego jest taka silna odpowiedź. To powinno być... Ambasador Izraela w Polinie powinien być wezwany natychmiast i niech tłumaczy. I ma być telewizja polska i światowa.
Ambasadorowi udało się zrobić napastnikowi zdjęcia telefonem komórkowym. To było tyle czasu, że mógł wyjąć komórkowy telefon i robić zdjęcia, jak na niego plują i biją go. A co w tym momencie robi ochrona? Ochroniarz jest zszokowany. Ten ochroniarz, kierowca nie pracuje już dla rządu polskiego. Następnego dnia nie nadaje się. Jest durniem. Wypierdalaj. Powinni zrobić inwestygację tego kierowcy, kto go trenował, jakie są treningi w Polsce, jeżeli chodzi o antyterroryzm i ochronę VIP polskich, między innymi ambasadorów. Tak by zadziałał normalny kraj. Policja w ujęciu 65-letniego mężczyzny już około półtora godziny później. Policja Izraela zadziałała. Decyzją sądu został umieszczony w areszcie domowym i ma zakaz zbliżania się do polskiej ambasady w Tel Awiwie przez 30 dni. Wow! Ma domowy areszt. Mieszka sobie w domciu. <laughs> I przez następny miesiąc nie może się zbliżać do polskiej ambasady. Natomiast po tym miesiącu będzie mógł. No i oczywiście Dawid Johan, nie będę czytał prawnika, obrońcy izraelskiego swojego klienta, ponieważ obrońca działa tak jak należy, broni swojego człowieka, klienta, jak tylko może. I to, co on mówi, to nie trzeba brać na serio, po prostu on próbuje bronić swojego klienta. Taka jego praca. Także Dawid Johan, chwała ci za to, że jesteś dobrym obrońcą prawnym. MSZ. Doceniamy sprawne działanie policji izraelskiej. A areszt domowy i zabronienie się zbliżania do polskiej ambasady przez 30 dni? Na coś takiego poważnego? Czy wyobrażacie sobie ambasador amerykański w Moskwie podchodzi do niego, podchodzi do konwoju ambasadora, który jedzie samochodem z obstawą, podchodzi do niego jakiś Rosjanin, otwiera drzwi, co już jest niemożliwe, ponieważ to są specjalne samochody, to nie jest Polin, ale otwiera drzwi jakoś i pluje i bije ambasadora Ameryki. Za parę minut te wiadomości obiegną cały świat. Za parę minut wszystkie media światowe mówią o tym jako o najpoważniejszej rzeczy, jaka wydarzyła się tego dnia. Wszystkie media, we wszystkich krajach. I Peru, i Chiny, i USA, i Polska, przepraszam, i Polin, i Francja, i Belgia, i Kongo. Wszyscy na całym świecie.
A polińskie Ministerstwo Spraw Polińskich mówi, że docenia działania policji, jak oni go dali po prostu odstawili go do domu i powiedzieli, no słuchaj gościu, przez następny miesiąc masz nie podchodzić do ambasady polskiej. To znaczy na ile ma? Ma być metr dalej? I dlaczego nie poszedł do więzienia za coś takiego? Oni jeszcze dziękują policji Izraela, że ta nic nie zrobiła? Co za Polińczycy, kurde. Rzeczniczka polskiego MSZ Ewa Suwara w rozmowie z TVN24 przekazała, że ambasadorowi nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało! Nic się nie stało! Durne jebane Polińczycy! A nie, właśnie się stało. Został zaatakowany. Boli go. Oberwał pięściami. Żądamy jak najbardziej surowego wyroku. Żądamy akcji. A w międzyczasie żądamy. I natychmiast to się dzieje. Ambasador Izraela ma w Polsce przyjść i tłumaczyć się, jak to jest możliwe, że coś takiego się stało. Jeżeli nam się nie pomaga i oczywiście wszystkie media światowe mają być zaproszone na to, że na to właśnie spotkanie w Polsce, nie w Polinie, w Polsce. I rząd polski żąda to. Masz przyjść. Jeżeli nie przychodzisz, jesteś persona non grata. Wypierdalamy ambasadę Izraela z Polski. Redukujemy ją. Ma być ograniczona na 5 osób. Nie obchodzi mnie. Ambasador do widzenia. Ambasada Izraela do widzenia. Następny ambasador, co przyjedzie, ma się tłumaczyć. Jak to jest możliwe, że coś takiego się zdarzyło? Taki olbrzymi skandal. Takie skandale się nie zdarzają na świecie nikomu innemu i nie przydarzyły się w historii ludzkości. Nikomu innemu, żadnemu ambasadorowi. Oczywiście wiemy, że nic takiego się nie zdarzy. W cudzysłowie polski rząd jest bardzo zadowolony z działania Izraela i nawet przeprasza, że żyje. Zaapelowała rzeczniczka polskiego MSZ Ewa Suwara do izraelskich władz o zapewnienie należytej ochrony polskich dyplomatów. Prosimy nie pluć na naszych dyplomatów. Okej, no to jego policja Izraela odstawi do swojego domu własnego, no i słuchaj, nie zbliżaj się przez 30 dni do ambasady Polinu, a potem możesz robić co chcesz. Sprawne działanie. <coughs> Do MSZ wezwano ambasador Izraela w Polsce Annę Azari. Okej, wspaniale. A gdzie media światowe przy tym spotkaniu?
Takie rzeczy się nie zdarzają. Takie rzeczy nie miały miejsca już od czasów historii starożytnego Rzymu i starożytnej Grecji. Wysłannicy i ambasadorzy byli nietykalni. <clears throat> Zawsze i wszędzie, od starożytności. Tylko Polińczyków tak się traktuje. Pluje się na nich. Więc jeżeli się pluje na ambasadora Polski w Izraelu, to jak są traktowani turyści teraz? Zastanawiam się. Bardzo bym chciał wysłuchać, czy jest w miarę okej dla turystów polskich w Izraelu, jak jadą tam do tak zwanej Ziemi Świętej, czy co ich przytrafia. Czy rząd polski podjął kroki, żeby chronić naszych turystów w tym wrogim kraju. Jestem zbulwersowany, ponieważ jeszcze raz powtórzę, takie rzeczy się nie zdarzają. Ambasador jest nietykalny. To jest największy skandal polityczny, międzynarodowy tego roku. PAL 6 przewrót CIA w Wenezueli. To właśnie to, atak na ambasadora innego kraju jest największym skandalem polityki światowej. Kropka. Takie rzeczy się nie zdarzają. Takie rzeczy się nigdy nie zdarzyły. Przynajmniej z tego, co ja wiem. To jest niesamowite, to jest niedopuszczalne. Ale wszyscy wiemy, jak to zadziała poliński rząd. Będą przepraszać, że żyją. Zaprosili grzecznie na dywan, zaprosili grzecznie panią Azari, Żydówkę, ambasadorkę do Polinu. I sobie grzecznie rozmawiają. <laughs> Ale proszę panią, pański pobratymca, pański robak napluł na polskiego ambasadora. No ja wiem, że takie rzeczy się nie zdarzają, ale my w Polinie to akceptujemy, bo my lubimy, jak na nas plują, bo jesteśmy gównem ludzkim. <laughs> Tak, my wiemy, nasi ludzie wyjeżdżają za granicę, żeby lizać sedesy i są szczęśliwi, jak mogą lizać sedesy, bo jesteśmy gównem ludzkim. Tak samo nas traktują ambasadorów, jak gówno ludzkie. <laughs> Jest okej, no. Pani nam powie, że już takiego coś się nie zdarzy, no to fajnie. Czy on został aresztowany i poszedł do więzienia? Nie, poszedł do domu, go odstawili. No to też jest okej. No to do widzenia, pani Azari. No to już po sprawie. Bye bye. Bye bye.